Dzień dobry, nazywam się Andrzej Walentek, jestem kierownikiem laboratorium logistycznego W A B. Prowadzę zajęcia z przedmiotów logistycznych, wykłady, ćwiczenia i laboratoria. W tych laboratoriach prezentuję wszystkie technologie, które są dzisiaj stosowane w logistyce, w nowoczesnej logistyce. Zaczynając od kodów kreskowych, czytniki kodów kreskowych, drukarka, oprogramowanie do tworzenia etykiet logistycznych. Mamy kolektory, którymi możemy używać technologię kodów kreskowych, ale również technologię identyfikacji bezkontaktowej R F I D. Mamy czytniki R F I D i bramy logistyczne do identyfikacji produktów w bramkach logistycznych. I mamy najnowsze technologie, to znaczy systemy wizyjne identyfikujące towary po kodach kreskowych, ale również identyfikujące produkty, czy są uszkodzone, czy nieuszkodzone urządzenia, czy detale, czy opakowanie. Czyli mamy wszystkie technologie, które są współcześnie używane. W następnym spotkaniu, prezentacji zajrzymy do tego laboratorium i pokażę, jak działają te technologie, jak ćwiczenia przeprowadzamy, jak studenci testują te technologie, jak uczą się ich używania. Dziękuję.